Złoty bilet, który można wylicytować na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zapewnia między innymi wejście na backstage, czyli to miejsce, gdzie się teraz znajdujemy. Ono na czas festiwalu zamienia się właśnie w backstage. Tutaj można poznać największe polskie gwiazdy, które występują na tym festiwalu. Oprócz tego Telewizja Polska gwarantuje też zakwaterowanie na czas tego wydarzenia. No i oczywiście to, co najważniejsze, czyli dwa miejsca w pierwszym rzędzie. Właśnie z tego rzędu, z pierwszego rzędu będzie można oglądać największych polskich artystów. Nie bez powodu mówi się, że Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu to festiwal legenda, bo to tutaj na scenie swoje pierwsze kroki stawiali tacy artyści jak Ewa Demarczyk, Zbigniew Wodecki czy Mary, Maryla Rodowicz. To tutaj też młodzi artyści śpiewają w koncercie debiuty. To tutaj odbywa się koncert premier, Super Jedynki czy też Kabareton. Naprawdę warto być tu z nami, no bo właśnie, nie bez powodu jest to festiwal legenda. Ta historia tworzy się już od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Jeżeli chcecie Państwo wylicytować złoty bilet na tę sześćdziesiątą drugą edycję, można to zrobić za pośrednictwem aukcji, która trwa do dziewiątego lutego.